Żyjemy w czasach, w których każdy chce zaistnieć w internecie i mieć jak najwięcej liczb.
Na szczęście prawie wszyscy. Są wyjątki. W mojej głowie to wyglądało znacznie śmieszniej.
Jednak wiele osób wcale nie wie, jak się za to zabrać. Na pewno nie ci, co przewijają się teraz na nagraniach, bo mają takie miny, jakby właśnie nie wiedzieli. W internecie jest mnóstwo poradników, ale tak serio, jest bardzo dużo, aż sam nie wiedziałbym, który wybrać. To zupełnie tak samo, jakbyś poszedł do sklepu i zastanawiał się dziesięć minut, jaką wybrać wodę. Czy gazowaną? Przecież nie lubię gazowanej. Może lekko gazowaną. Stresujesz się, bo robisz to tak długo, że pracownicy zaczynają się na ciebie dziwnie patrzeć, jakbyś miał coś ukraść, a ty tylko jesteś niezdecydowany. Ale spokojnie, zrobiłem to za was. Żebyście wy nie musieli szukać idealnych porad i testować samemu, czy działają, sporządziłem listę rzeczy, którą nazwałem jak dobrze prowadzić Instagrama, żeby zdobyć większe zasięgi, dzięki czemu poczujesz się jak ktoś ważny, ale przy tym też będziesz pamiętał, żeby się nie wywyższać nad innymi, bo przecież to tylko liczby w internecie i nie świadczą o tym, że ktoś jest lepszy, a ktoś gorszy. Może trochę za długa ta nazwa. Które powtarzały się w większości tego typu poradników i przez tydzień będę je stosował na swoim Instagramie, żeby zobaczyć, czy faktycznie działają. A jeśli działają, to ile uda mi się zdobyć obserwujących. Dzień pierwszy. Przebudzenie mocy. Dałem taki tytuł, jak w filmach dają, stwierdziłem, że to będzie spoko. Nie oceniajcie.
Specjalnie kupiłem nowe mieszkanie, żebyście mieli przyjemniejszy widok. Roślinki, ślicznie to wygląda. Nie musisz, nie musisz tego pokazywać.
Pierwsza porada odnosi się do zmiany wyglądu profilu. I wlicza się w to inna nazwa Instagrama i użytkownika, bo można znaleźć po obu tych nazwach. Przede wszystkim, żeby były łatwe do zapamiętania, bo nazwa xziomal sto dwanaście podłoga P L minus dwa do potęgi trzeciej nie jest dobrą nazwą. Sorry, jeśli masz taką nazwę, nie masz dobrej nazwy. Ładne, wyróżniające się profilowe, czytelny i uporządkowany biogram. Wszyscy polecali dodać wyróżnione relacje.
No i co, z tymi wyróżnionymi relacjami uważam, że mój profil wyglądał ładniej. Chcecie poznać moje poczucie humoru, zobaczyć, pośmiać się, to wejdziecie w śmiesznego Karola. Chcecie zobaczyć, jak bardzo jestem przystojny, tylko wtedy pamiętajcie, żeby wyprosić z pokoju wasze dziewczyny i mamy, bo istnieje duże ryzyko, że się będą, że będą mnie pożądać.
Druga porada, dodawaj dwie, trzy rolki dziennie. W ogóle rolki, to, to bez sensu. Mogą to być nawet filmy z TikToka. Polecają dodawać pięć hashtagów, trzy związane z tą konkretną rolką i dwa takie ogólne oraz dodawać je o konkretnych godzinach. Dodatkowo jeszcze znalazłem parę porad, żeby komentować rolki i innym.
Nie wiem, czy chcę się wdawać w szczegóły tych komentarzy. Dodałem pierwszego dnia też dwie roleczki yy, wzięte prosto z TikToka. Na TikToku zrobiły paręset tysięcy, więc stwierdziłem, że no jak ich nie dodam na rolki, to, to po prostu będę jakimś głąbem. No i dodałem je. Nie zrobiły takich wyświetleń. Nie zrobiły nawet podobnych wyświetleń. Może dałem złe hasztagi, może ludzie nie mają dobrego poczucia humoru po prostu.
Trzecia porada, dodawaj minimum trzy fotki tygodniowo. Oczywiście ładne, ciekawe, przerobione, w dobrej jakości, z opisami, dodaną lokalizacją i od trzech do pięciu pasujących do tej fotki hashtagów. Tutaj również, tak jak w przypadku rolek, obowiązują podobno konkretne godziny, o których najlepiej dodawać.
Uwaga, to zdjęcie jest przerobione. Wiem, jesteście pewnie zszokowani, ale obróćcie je o dziewięćdziesiąt stopni i spadałem w ten sposób. Nie no, żartuję przecież. Obróćcie teraz telefon jeszcze dwa razy o dziewięćdziesiąt stopni. To jest oryginał. Leciałem do góry.
Dodałem ją na Instagrama na relację. Powiedziałem tam, że każda osoba, która skomentuje, dostanie ode mnie coś. W tej sytuacji był to też like ode mnie pod waszymi zdjęciami. Dużo osób naprawdę się zaangażowało. Nigdy nie miałem więcej komentarzy.
Czwartą poradą jest dodawanie Instastory. Ale nie tak po prostu. Dużo tego Instastory, angażujących z różnymi ankietami, pytaniami, o różnych porach. Ciekawy sposób, żeby po prostu pokazywać swój dzień. Robiłem to w każdy z tych dni, ale stwierdziłem, że nie będę wam tego pokazywał, bo to dość nudne. Dzień drugi. Na nieznanych wodach. Okej, może ten tytuł niekoniecznie pasuje, ale brzmi czadowo.
W drugim dniu dodałem znowu dwie rolki, ponownie zaczerpnięte z TikToka. Ponownie na TikToku zrobiły fajne wyświetlenia, więc stwierdziłem, że muszą też takie wyświetlenia zrobić na Instagramie. No i tym razem nie udało się znowu. W tym dniu zdjęcia nie dodawałem, bo, bo, bo przyjąłem taktykę, że będę dodawał co drugi dzień.
Dzień trzeci. Pustkowie Smauga. Yy, nieważne, mi się podobają te tytuły.
No i w trzeci dzień stwierdziłem, że dodam fotkę z widzami. Podeszło do mnie jakichś dwóch widzów, strasznie nachalni byli, bardzo chcieli sobie zrobić ze mną zdjęcie. Stwierdziłem, że go już nie dodam na story. Nie będę tam mówił, że zostawię wam lajka, jeśli skomentujecie, bo chciałem zobaczyć po prostu, jak naturalnie będzie to wyglądać i co się okazało. Faktycznie tylko osiem komentarzy było. W trzeci dzień, widząc, że te poprzednie rolki z TikToka nie bardzo poszły, postanowiłem to zmienić. I zdecydowałem, że dodam inną rolkę. Postawiłem na filmik z psem. Ludzie kochają psy. Wszędzie w internecie widzisz zwierzęta. Nie było żadnych szans, żeby to się nie udało. Yy, no, dostałem jeszcze jeden komentarz, w którym ktoś napisał, że ten pies ziewnął. Z kolei druga rolka yy, to ukradziony pomysł, który widziałem na TikToku i na TikToku zrobił on bardzo duże liczby. Tutaj ponownie niewiele się zdarzyło.
Dzień czwarty. Nowa nadzieja. No, o, akurat to pasuje. Jak zobaczysz, co się działo, to zobaczysz.
Nie dodałem żadnego zdjęcia, ale dodałem kolejne dwie rolki i rolki te, w zasadzie jedna z nich przyczyniła się do największej zmiany. Stwierdziłem, że spróbuję innej zagrywki. Zdecydowałem, że dodam rolkę, która jest w zasadzie skróconą wersją filmu, kiedy napisałem do stu muzyków, czy nagrałem ze mną piosenkę, tu możecie zobaczyć ten film. Adnotacja jest. To, to jest super, że ja wiem, że ja to tu dodam na YouTubie, ale tego tu nie ma teraz. Pozwoliłem sobie też dodać tą samą rolkę na TikToka i w tym samym momencie dałem swój Instagram na prywatny. No i na TikToku dużo ludzi w zasadzie miało problem z tym, że Instagram jest prywatny, bo w tej rolce mówiłem, że jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie były efekty, kto mi odpisał, wpadnijcie do mnie na Instagrama, tam powiem. Trochę rozumiem, ale trochę też nie, no bo w zasadzie ktoś, kto chce się dowiedzieć bardzo, to zostawi tą obserwację, a jeśli komuś nie zależy, to tego nie zrobi, więc... Po dodaniu tej rolki, no nie spodziewałem się, że to będzie aż tak szło. Serio, ci ludzie przychodzili cały czas, cały czas odświeżałem i ciągle, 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 ciągle się pojawiali nowi, więc to był bardzo dobry ruch, ale bardzo się uszczęśliwiłem, bo w końcu coś zaczęło w ogóle działać. No i tutaj też pozostaje pytanie, jak bardzo TikTok się do tego przyczynił, bo wiem, że na Instagramie ta rolka szybko dość zdobywała te liczby, co prawda nie zdobyła ich dużo. I na TikToku też nie było jakoś wybitnie dużo tych liczb, bo było to jakieś pięćdziesiąt tysięcy, teraz jest, podchodzi pod sześćdziesiąt niecałe. No i dla kontrastu dodałem też drugą rolkę.
Nie wiem czemu w zasadzie, przecież jest to śmieszne.
Dzień piąty. Więzień Azkabanu. Może faktycznie nie są potrzebne te tytuły.
W piątym dniu dodałem fotkę, z której jestem bardzo dumny. Tutaj ponownie zastosowałem zagrywkę. Udostępniłem na relacji to zdjęcie i powiedziałem, że każdy, kto skomentuje, to znowu będzie mógł wystąpić na filmie. To są wszystkie te osoby, które zostawiły komentarz. Bardzo wam wszystkim dziękuję. Przyczyniliście się dla dobra ludzkości, dla dobra czegoś więcej nawet. Mogę w tym momencie pomóc tysiącom ludzi, setkom tysięcy ludzi na świecie, którzy zastanawiają się, w jaki sposób zdobyć obserwacje na Instagramie, zaoszczędzić ich czas, bo będą sprawdzali sami, czy te porady działają, a ja mogę to zrobić za nich, dzięki czemu będą mogli od razu wiedzieć, co działa, a co nie. No, mniej więcej tak to wygląda. Tutaj dodałem dwie rolki. Jedną zupełnie nową wymyśliłem. Stwierdziłem, że jest fajna po prostu. Nie spotkała się z super odbiorem. Druga rolka natomiast... Jestem dumny bardzo z tego przejścia. Już spotkała się z ciekawszym odbiorem.
Dzień szósty. Klątwa czarnej perły. Nic więcej nie mam do dodania. Boże.
Dzień bez fotki. Dodałem dwie relacje. Jedną ponownie z TikToka. Stwierdziłem, że jeszcze dam szansę. I drugą nową zupełnie z filmiku jakiegoś na TikToku. Zobaczyłem, jak jakiś chłop tak podnosił butelkę i stwierdziłem, że może to być śmieszne, bo nigdy tego nie robiłem i no, wrzuciłem i, i nie wyszło tak źle.
Dzień siódmy. Powrót króla. Dobra, na szczęście to już był ostatni.
Wrzuciłem znowu foteczkę z openera, bardzo ładną, śliczną, bardzo ładne fotki strzela Piotrek. Ponownie dodałem ją na story, ale tym razem powiedziałem, że po prostu jak ktoś zostawi komentarz, to będzie mi miło. Trochę osób zostawiło ten komentarz. Również was pokażę na filmie, a co? Jestem wam bardzo wdzięczny, dlatego napisałem nawet dla was piosenkę.
Dzięki za wasze komenty, za propsy i za hejty, za lajki, subskrypcje.
Postanowiłem jeszcze raz spróbować rolki ze zwierzęciem, tylko tym razem z goldenem. No przecież każdy kocha goldeny, to są tak śliczne. Nie wiem, ludzie są po prostu okrutni chyba.
Podsumowując te siedem dni, tak wyglądał mój profil przed, a tak zmienił się po. A? Nie no dobra, akurat wcale tak wiele tu zmian nie ma. Co zauważyłem na pewno to, że dodawanie postów o tych konkretnych porach daje faktycznie efekt. Wszystkie zdjęcia poza dodanym w ostatni dzień dodałem właśnie w tych godzinach, które polecano. I nie dość, że trafiły do większej ilości użytkowników, to jeszcze zdobyły więcej polubień niż zdjęcie dodane w ostatni dzień, które dodałem właśnie w inną godzinę. Dodatkowo największy efekt oczywiście przyniosło to, kiedy dałem swój Instagram na prywatny i zachęciłem do wejścia na mój Instagram właśnie w jakiś sposób. Dodawanie postów czy rolek na relacje i zachęcanie w ten sposób do komentowania na pewno dobrze działa. Dużo z tych rolek, które dodawałem, się wybiły dopiero po czasie. Jedna zdobyła nawet powyżej miliona wyświetleń, więc na pewno samo dodawanie tych rolek w ogóle dużo przyniosło. Wrzucam tu parę wykresów z ogólnych statystyk, żebyście widzieli, co w jakie dni się najbardziej zmieniało. A jeśli kogoś ciekawią bardziej zróżnicowane screeny same, to zapraszam na mojego Instagrama. Tak, prywatnego Instagrama, nic mi nie zrobisz.
Ile obserwacji łącznie udało mi się uzyskać? Zaczynając miałem liczbę osiemnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści siedem. Po siedmiu dniach dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt dwa.